Cześć, jestem Julka. Dziś chcę nagrać dla Was filmik pod tytułem Co znajduje się w mojej torebce. E, więc zaczynamy. Moja torebka wygląda tak. A w niej znajduje się oczywiście portfel, e, chusteczki, e, no to jest na dwa tysiące dwunasty rok, oczywiście telefon, e, zegarek, krem do rąk, bo nie lubię mieć yy, suchych rąk, długopis, yy, błyszczyk, yy, lustereczko i oczywiście słuchawki do telefonu, ponieważ lubię sobie czasami posłuchać piosenek. Więc yy, to wszystko. Moja torba jest duża, ale ja nie lubię dużo nosić w torbach, więc yy, na dzisiaj to tyle. Yy, Mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu uda mi się nakręcić dla Was następny filmik i bardzo bym prosiła o kciuki w górę i o komentarze yy, z pomysłami na nowe filmiki. Do zobaczenia!